Hej, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Zagrajmy w GameDev Tycoon. Tym razem za dwa miesiące super, konsola Super T zostanie wycofana ze sprzedaży. O Jezus. Bardzo popularna akcja. Ho. W takim razie stwórz nową grę. Nowa grę, wybierz tematykę. Mm, ja pierdolę. I co tu pod akcję dać? Co tam było ostatnio? Poczekajcie. Bo ja chcę zobaczyć sobie tak. Historia gry. Dead Country to był horror, akcja. Było science fiction ostatnio? Nie było. Cudownie. O Jezus, nie to. Eee, stwórz nową grę. Co pod science fiction za akcją? Na przykład Halo. Czekajcie. Nie chcę, nie, czekajcie chwileczkę, sekundka. Eee. Aha, okej, dobra. Tak się pisze Halo? Kurde. Xbox. Aha, przez dwa, jedno L, okej. Kurde. <laughs> Tak, robimy Halo, bardzo dobra gra. Um, na stare jeszcze. Bo to jest science fiction, akurat będzie świetnie pasować. Gatunek akcja, wybierz platformę PlayStation do akcji jest cudowna. Wybierz silnik R P G Wiedźmin dwa. E, lecimy dalej, grafika. Mieliśmy horrorek i to też była gra akcji bodajże. Ale teraz nie mamy horroru, mamy co innego. Obejście zadania badziew totalne. Edward McGillen, świetnie, Alex Frey. E, wiecie co, może zróbmy tak. Tutaj. Albo nie, dobrze, dobrze, dobrze było. Alex Frey, dobrze, i jest pięknie. Zapisy, liniowa fabuła, ok. Powinno wyjść, powinna wyjść ładna gierka, tak myślę. Pracujecie nad nową grą, zgadzam się. Zrób szum wokół gry. O, zrób szum wokół gry, to będzie świetne. Dzięki za poświęcony czas. Zawsze, to tak zawsze robi tak Microsoft, zawsze na wszystkich konwentach. Jezus Maria, wyjdzie taka gra, taka będzie gra, taka będzie gra. A potem się okazuje, e, dzień dobry, przepraszamy, ale jednak nie wyszło coś. Ale ta akcja wyjdzie. Um, wiecie co? Halo miała bardzo dobrą sztuczną inteligencję. A to walniemy sobie sztuczną inteligencję. Myślę, że zaryzykujemy, bo chyba... Science, e, chyba projekt poziomów jest najważniejszy. Dialogi totalnie sobie odpuścimy. Alex Frey niech będzie do sztucznej inteligencji. O, idealnie się ułożyło. Lepsze dialogi, wiadomo. Wiadomo, że tak. Muszą być dobre dialogi. Nie ma bata, nie ma pierdalania się.
Ta, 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 ta. Kolejny etap, dobra. Projekt świata, grafika, dźwięk. Cholera. E, poczekajcie, pomyślmy. Dźwięk jest dość dobry. Ja myślę, że w grze akcji będzie bardzo ważne. I tak, nie, tak, nie, tak też nie zostanie. czterdzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści, tam dziesięć procent. Edward McGillen, Alex Frey jest troszeczkę przeciążony. Ale jakby Richarda dał tutaj. No tak czy siak, źle. A nie, przepraszam, Edward McGillen ma być do dźwięku. No kurde. O czym my tu mówimy? A do projektu świata niech będzie Richardzik. Otwarty świat. Myślę, że to będzie bardzo ważne, okej. Znaczy do Halo, znaczy ja sobie myślę, wiecie, pewnie gra uzna to za jakieś badziewie, którego w ogóle niepotrzebne jest, ale w Halo otwarty świat byłby cudownym czymś. Liniowa fabuła, otwarty świat, to się gryzie ze sobą, wiem, ale, ale jestem szalony i zobaczymy, co z tego wyjdzie, no. Halo było dobrą grą na playa, mam nadzieję, że i taka nam wyjdzie. Czy technologicznie, zobaczcie, jeszcze punkciki nam dochodzą, dobra, dojdą jeszcze? Cudownie. No i bardzo ładnie, poczekajcie, można jeszcze wypuścić coś. Jeszcze mamy pieniądze, ja wiem, że to można poczekać, ale jeszcze... Dobra, sto dwadzieścia punktów jest ok. sto dwadzieścia pięć. Dwa rekordy? Cudownie! Wydajemy grę. To będzie... Jezus, nie zrobiliśmy tego szumu wokół tego. To było tylko takie... Znaczy nie, zrobiliśmy szum, ale nie zrobiło... Marketingu nie poszedł. pięćdziesiątka! Tak! Halo! Moi kochani! Uuu, Halo wbija na PlayStation! A na PlayStation cztery będzie właśnie remaster wychodził. Gdzie ósemka? Pojebało cię dziewiątka, ale to się sprzeda! Czekam na te słupki. dziesięć milionów dla mnie poproszę. Teraz, już. Na, na kolana i klękać! Electronic Arts, siesz mi pałę dzisiaj. Tak samo Microsoft. Nie, przepraszam, Microsoft, Electronic Arts nie. O, czy wy to widzicie? trzysta siedemdziesiąt tysięcy sztuk w jednego dnia. Nie, czy tygodnia. dziesięć milionów. Nie ma bata. Więcej nawet. Rozjebaliśmy system. Po prostu odcinek numer pięć rozjebał system. Świetny silnik. Idealny po prostu. E, akcja świetnie się sprzedaje w tej chwili. E, do tego... No nie, no po prostu... Alex Frey, założyciel Strategy Monster, po prostu rozwalił system. trzynaście i cztery dziesiąte miliona. Platyną się pokryły nasze płyty. Jezus Maria, pięknie. Pięknie, zobaczcie. Jakim ile fanów już mamy. Ja nie wiem, ile mam fanów, bo F P S czujnik mi kurde się włączył.
Ale będzie! Średnie stoisko, stać nas na pięćset tysięcy. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Milion sześćset tysięcy sprzedanych sztuk. Wiecie, jaki to jest czas? To jest idealny czas na to, żeby wysłać was wszystkich na wakacje. A ty? Dobra, wal się. A ty stwórz raport o grze i po prostu dziewięć i siedemdziesiąt pięć ocena. Bo jakieś kurwy musiały dać mi dziewiątkę. Ale nieważne. Rozwaliliśmy system. Edward McGillen. Eee, szczególnie doświadczenie z zakresu bezpieczeństwa uważam, że powinniśmy... Tak. To zawsze, war-, zawsze warto jest inwestować w coś takiego. Nie przejawia żadnych trendów. Bardzo dobrze. Tutaj rób. Dead Country try? Dead Country. Czemu Dead Country? Halo, Dead Country. No Halo to rozjebało po prostu. No nie, no Halo po prostu zmiażdżyło konkurencję. Wszyscy, wszyscy hajsy wywalili na to. Ja, ja chcę... Aha, szefie budżetu są... Oczywiście, że zapłać. Powinien dać nam chyba do szybkości, jeśli się nie mylę. Dobra, szkolenie. Um... Skarb twórców gier. Jebut. Raz. Szkolenie. Skarb twórców gier. Zawsze się przydaje. Techerzy. Znaczy no bardziej do tamtego pana. Zakończona wyniki. Grafika w tego typu, że świetny czynnik. G trzy train. Okej. Cudownie. Tobie też damy szkolenie. Puchar pikseli G trzy. O co tu chodzi? Nie wiem, o co chodzi, ale bierzemy. To powinnam dać chyba do technologii. Dokładnie, do technologii i do designu. Ty panu technologia rośnie, design rośnie, cudownie. Czekam na Xboxa One i tam wtedy wejdziemy z Halo dwa. Dobra, chwileczkę przerwy. Okej, sorry, musiałem na chwilę przerwać. Coś, coś mnie wzywało, nie powiem co. Nieważne, technologia, design bardzo dobrze, pan już ma dużo technologii, ty też do designu. On jest świetnym takim, wiecie, zastępczym designerem. Ty mi pozwolisz, że praktyka, praktyka, praktyka. Wyzwanie G, sesja Jamka, sesja, czasówka. To może się przydać. Do szybkości. Gra jest fana sprzedaży dwadzieścia trzy <laughs> miliony zrobiła. No nie. Rozjebała mnie na ryj. A wiecie, co to najlepszy czas? Wiecie, jaki to jest najlepszy czas? Najlepszy czas na... W sumie to demo gry by się przydało, ale portfolio. Wydajmy dwa miliony na szukanie pracownika. Mam nadzieję, że znajdzie nam kogoś takiego, który zjebie system, a na najnowsze gry będą tak potężne. Jesteśmy tacy bogaci, że to jest niemożliwe po prostu, co się dzieje. Bardzo dobrze, pan idzie w szybkość. Ty też idź... Ym...
Myślę, że sesja Jameka. Jezus. Daliśmy... Na kogo my dwa miliony wydaliśmy? trzysta siedemdziesiąt... Czy... Pff. Nie będę znowu wydawał pieniędzy, chyba że Christian Robert jeszcze coś pokaże. Dobra, nie, jeszcze raz. A tym razem... Może demo gry poszukajmy kogoś. pięćset siedemdziesiąt tysięcy. To wiem, że to nie będzie do designu, ale mamy bardzo dobrego designera. Technologicznie spróbujemy stworzyć gry naprawdę bardzo, bardzo wysokim poziomie. Um, no pierdolę. Chociaż tutaj pięćdziesiąt na pięćdziesiąt idzie strasznie. Nie no, bez jaj, nie będę... Dobra, portfolio niech leci. Będziemy chcieli złożone algorytmy, sobie wtedy poszukamy. No kurczę, wydamy dziesięć milionów na wyszukanie pracownika. Pojebany, no. Badania, nowy temat. Coś ciekawego? Wiecie co? Sztuki walki, może. Zobaczymy zaraz, czy to się opłaca nam. Aha, aha. Super hero. Tak patrzę, patrzę, czy jest to jakiś poradnik, jak dojść do... No nie ma, no. Ale badziew. Co pod R P G? Tak, jak się pojawiało tam. Chciałbym do kosmosu chociaż dojść. Dobra, wiecie co, zbadajmy sobie piratów. Rozpocznij badanie. Może nam wyszuka kogoś ciekawego. trzysta, sto pięćdziesiąt, trzysta, trzysta siedemdziesiąt dwa. Ile tam miał? trzysta dziewięćdziesiąt bodajże, tak? Nie, trzysta sześćdziesiąt, to słabiutko. Ten w ogóle technologii nie mają. No dobra, ciebie zatrudnimy, bo już potrzebujemy kogośkolwiek. Super osiągnięcie, dziękuję. Cudowne. Dobra, może nie badanie, tylko właśnie to szkolenie. Byś się wdrożył. Ła. Ona może być dobrym designerem. Myślę, że to jest całkiem ciekawe. Dokładnie. Ukończono piraci, bardzo dobrze. Będzie kolejne szkolenie. Niech to będzie wyzwanie innowacji. Czy tam wzy wzywanie, wyzwanie. Chuj tam wie. A jeszcze możemy kolejne stanowisko zatrudnić. O kurcze. Wiecie co? Mamy pieniądze. Wydajemy kolejne czterysta tysięcy na złożone algorytmy czy na demogry. Myślę, że na demogry może to być całkiem dobre. Może wyszuka akurat nam jakiegoś gościa, który będzie i tu, i tu dobry. Będziemy mieli tak szefa, który jest w dwóch miejscach dobry. Będziemy mieli dwie... To by nawet niezłe, bo patrzcie, te herzy po jednej stronie. O Jezu, ale gówno. Ale gówno. Nie, dobra, to Techera bierzemy. Złożone algorytmy, sześćset tysięcy, dawaj.
Jest tak bardzo bez sensu. Damy ci badanie, albo w sumie to nie. Damy ci szkolenie kolejne. Sesja Game Jam. On w badania idzie teraz, bardzo dobrze. I technologia i design mu poszedł. Technologia sto siedemdziesiąt, technologia trzysta, technologia sto czterdzieści, technologia trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Lecisz, przyjacielu. Kobieta znowu. Kim ty kurwa jesteś? Dobra. Niechże i ona będzie. Eee, badanie, nowy temat. Może gdzieś tam nowy temat się pojawił. Zombiaki. No kurde. Dobra, stworzymy Left four Deada w takim razie. Albo nie. Jak się nazywa ta tego? Nowa gra teraz. Właśnie a propos zombie. I parkouru. O Jezus. Ja to znajdę. Oni są twórcami The Left four Dead. Czekajcie, jakie to polskie studio tworzyło, ale jakie? Nie pamiętam. Dobra, szkolenie ci dajmy może jakieś. Skarb twórców G... Nie, no kod niezrealizowany, nie, niedokończony czy coś takiego. Szybkość ma nawet całkiem. Dobra. Może zróbmy wszystkim jeszcze te szkolenia. By się nie urlop. Nie, szkolenie. Technologia. Coś do designu. Szybkość badania, technologia, design. Badanie, technologia, design, szybkość. Czasówka. Czemu nie mogę? A nie mam punktów. Okej, okej, już się nie pytam. Co, wyślimy na urlop może? Albo wszystkich wyślimy na urlop. Wszystkich, których mogliśmy, wysłaliśmy na urlop. Dobra, nowego tematu nie zaczynamy, ale zaczniemy sobie tak. Jak wrócą, wracajcie. Ty też wracaj. Ten pan w technologii jest dobry, ona jest dobra w technologii. Dreamvest, walić Dreamvesta. Znajdź wydawcę, e, pracowników, historię, znajdź zlecenie. A tutaj możemy walnąć jakieś już takie duże. A widzę, że nie ma dużego. Jest śmieszne, my ich tutaj roz-, rozwalimy ich na ryj po prostu. O, a tyle a propos zlecenia, dzień dobry. Jakieś większe będzie? Jest. To może być ciekawe zlecenie. Nie mamy takiego napieprzatora jak ma Gimper na przykład. Ale mamy... Vena Oasis mnie interesuje. Nie, zdążymy i to łatwo się wyrobimy. Średnie stoisko, bo zaraz będzie wy-, będziemy wypuszczać kolejną grę. Ale na PlayStation jakąś akcję zrobimy, czy nie? R P G zróbmy na PlayStation, co wy na to? Stwórz nową grę. Średnia. A Wiedźmina dwa wypuściliśmy? Nie, jeszcze nie, tak? Wiedźmin dwa, wybierz temat. E, wampiry, wilkołaki. A czy zombiaki będą dobre pod R P G? Szukajmy zombiaków.
Co? Jak tutaj nie ma? Jak to nie może nie być? Zombiaki. Vampire. To jest R P G. Wampiry są dobre do R P G. A mam jeden plusik. Czy nie ma dwóch plusów? Dobra, nie, nie, zróbmy o wampirach w takim razie. W Wiedźminie było o wampirach dość sporo, więc niech tak będzie. Gatunek oczywiście R P G, wybierz platformę Dreamcast, tak strasznie się sprzedaje? Jebać Dreamcasta. PlayStation. Wybierz silnik R P G Wiedźmin dwa. Nie zrobiliśmy jakichś badań strasznych do silnika, więc to może być trochę problem, ale myślę, że przy tylu pracownikach powinniśmy zrobić naprawdę świetną grę. Eee... Mhm. I teraz tak, to jest R P G, czyli silnik, nie? Rozgrywka, opowieści i zadania. Opowieści i zadania oczywiście zrobi Edward McGillen. Rozgrywka, ktoś kto też ma bardzo dużo rozgrywek. Rozgrywka to będzie Techer, czy nie? Nie, rozgrywka to będzie ta pani. Alex Frey niech zrobi tutaj. Chociaż wiecie co? Ja nie będę ryzykował przy takiej produkcji. Alex Frey też jest dobry. A dajmy tutaj po prostu jakiegoś Techera. Może pod silnik kogoś naprawdę dobrego. Tu jest Bernadetta jakaś tam. <laughs> Dobra, okej. Lecimy z tym. Zrobimy kolejne dziesięć milionów, to już, ja już nie wiem, czy będzie sens w ogóle grać dalej. Będziemy rozpieprzać każdą grę. O, jak pięknie nam się rozgłos w tej chwili zrobił. Cudownie. A propos Wiedźmina dwa. Ile osób przyjdzie? sto tysięcy? Już myślałem, że to się zatrzymało. No chciałem ich tam opierdolić, opierdzielić. No sto trzynaście tysięcy. No nie jest dużo, jak na taki sukces. W tej chwili Blizzard się przy nas chowa, nie? Po tamtym. Pierwszy etap. No tak słabo ten pierwszy etap. No przy tylu pracownikach to tak bym spodziewałbym się czegoś lepszego. Eee, dobra. Dialogi na pewno. Sztuczna inteligencja raczej nie. Raczej nie. Raczej sztuczna inteligencję sobie totalnie odpuścimy. Chociaż nie chcę tutaj zawalać za bardzo. Mhm. Ale nie, odpuścimy sobie totalnie. Lepsze dialogi. Edward McGillen. Musisz nad dialogami pracować. No przykro mi. Um, projekt poziomów to będzie Richard, tak? A czemu Richard akurat? Myślę, że Alex Frey będzie idealnie pasował do tego, a Richard zrobi sztuczną inteligencję. No i cudownie. Tak ma być. Designu będziemy mieli bardzo dużo, ale między innymi o to chodzi. Bardzo dobrze. No i poziom drugi jak na razie idzie bardzo szybko. Ojejku, zobaczcie, już mamy ponad sto punktów na drugim poziomie. Bardzo dobrze. E, I teraz tak, projekt świata nie, grafika i dźwięk, tak? Tak to będzie szło? Zróbmy coś dobrego. Na pewno nie. No, no oczywiście, że nie. Oczywiście, że projekt świata będzie ważny. To ma być otwarty świat. Grafika też jest ważna, dźwięk nie jest teoretycznie ważny. Nie wiem jakim kurde cudem, ale niech tak będzie.
I zróbmy tak, Alex Frey sobie odpuścimy, bo to jest grafika. Niech to, niech wejdzie Bernadetta, ona jest dobra na grafice. Edward McGillen byłby dobry projektu świata. Ale nie będziemy go przeciążać. W ogóle e, zróbmy pod dźwięk tą babkę. I teraz tak, myślę, żeby Alexa Freya dać tutaj. Ojejku, to nie. To daj mi Richarda jednak. No a projekt świata niech zrobi Richard. No nowi zawodnicy wchodzą na, na murawę, że się tak wyrażę. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No mam nadzieję, że tego nie spieprzą. A jeszcze te badania, że tak turbo punkty robili. Nie pamiętam, jak to się robiło. Kurczę. Dobra, naprawiać błędy teraz poproszę. Czy będzie sto punktów designu? No to mnie interesuje. Technologii weszliśmy nieźle. Dawać technologię i tak dalej. Spokojnie, mamy czas, mamy czas. A właśnie. Marketing. Mała kampania. pięćset tysięcy. Gra wielogatunkowa. No tak nie za bardzo. Dobra, wypuszczajmy. Poszedł nieźle marketing. Nowy rekord. Technologicznie no jakieś cudu nie było niestety. Ale będziemy musieli nowy silnik stworzyć już. Drzewko dialogów. Bardzo dobrze. Na pewno, na pewno się tym zainteresujemy. Pierwsza recenzja Wiedźmina drugiego. Jakie będą? No jest osiem, no tak... Powinno być lepiej, no ale jest osiem. Będzie dziewiątka? Też osiem. No nie, no nie popchniemy tym rynku, no bez dziesiątek nie popchniemy. Ale sprzeda się, myślę, całkiem nieźle. No zobaczmy. Ej no kurwa, bez jaj. Co tam, ma dla ciebie wyjątkową ofertę na sięgnięcie? Nie, odmów, nie będziemy sabotować nikogo. No pięćdziesiąt tysięcy, no. Słabiutko. Powiedz mi, kobieto, jaki ty masz tego? Pokaż mi całą listę z, z tego. Pracowników. Alex Frey oczywiście bardzo dobrze, że jest. Masz super design, no. To jest technologia. I ta babka jest do designu. I ta jest do technologii. Wiecie co? Wydaje mi się, że jednak będę musiał tą Darley coś tam zwolnić. To ty jesteś, tak? Tak. Przykro mi. Ale potrzebujemy kogoś od designu, który zrobi po prostu rozpierdziel. No trzysta designu to jest trochę za mało. To jest czterysta, to czterysta pięćdziesiąt tak minimum. Spróbujmy kogoś znaleźć, bo widzicie, no dwieście tysięcy sztuk i na tym zarobimy może dwa trzy miliony. Ale już mamy za dużo, za dużo pracowników co do, co do ich... No i tyle. Dobra, no to, to zostawmy na razie tak jak jest. Zostawmy na razie tak jak jest. Tych trzech pracowników niech będzie. Zróbmy sobie może... Może idzie pierdzielić wydawcę. Zlecenie. Boom.
No, technologicznie będziemy wydalać, ale, ale no, troch, troszkę nam jeszcze brakuje. Konsoli PlaySystem. PlaySystem drugi. No i bardzo dobrze. Tak ma być. Jak wyjdzie PlayStation, PlaySystem drugi, to powinniśmy wypuścić jakąś ciekawą gierkę. Cały czas... Yy, stwórz raport o grze. Wiedźmin dwa. Szkolenie dajmy ci jakieś. Yy, myślę, że design. To się nam przyda. Znaczy tobie się przyda. Jest już niedostępna. Tobie też dajmy szkolenie, ale do technologii, design i badania. Bardzo dobrze. A tobie dajmy też szkolenie. Technologia, design, badania, szybkość badania, technologia, design, badania, technologia, design, szybkość. To też się przyda. Wszystkie te badania będą bardzo ważne. Dreamvast, ohoho, konsola w historii, co? Spowolniło sprzedaż Dreamvasta. Mam nadzieję, że PlayStation wyjdzie i strasznie po prostu roz rozwali. Co ty, człowieku, robisz? trzy miliony zarobiła. No nie wyszło źle, no bo na pewno nie wydaliśmy na nie aż tyle. To... Kobieto, ty jesteś na tych badaniach, czy nie? Masz ten kod niezrealizowany, szkol się, a nie? Gen przemysłu, tak, i Microsoft właśnie będzie wchodził na M-Boxa. Bardzo dobrze, szkolenie. Też kod niezrealizowany, dawaj to. Potrzebujemy... Dzisiaj debiutuje konsola, cudownie. To poczekajmy, aż ona się troszkę posprzedaje. Co wy robicie, ludzie kochani, no? Dobra, dajmy badania, nowy temat. Taniec, o Jezus. No dobra, niech będzie i taniec. Trzeba troszeczkę, wiecie, wypuścić nową grę. Fenomenalnym sukcesem. Okej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, że jest fenomenalny sukces. Kończono taniec. Opóźniona, okej. To jest nawet dobry, e, dobry motyw. Wiecie co, znajdźmy sobie jakieś zlecenie takie większe może. Dajmy to na przykład. Niech zrobią to. A potem, y, po tym już zleceniu wyślemy wszystkich na urlop i zakończymy odcineczek. Postaramy się stworzyć coś a propos tańca, a potem stworzymy zupełnie coś nowego na e, Playa dwójkę, stworzymy kolejnego, e, kolejną grę, jaką będzie coś, co po prostu zniszczy system. Eee, nowy silnik na pewno. Znajdź zlecenie jakieś. Na pewno w silnik pójdziemy. Oj, to to będzie bardzo dużo. No badania, trochę dajcie mi tych badań, no. Kolejne zrealizowane, okej.
Eee, wyślemy, wyślemy wszystkich na wakacje, cudownie. I w tym miejscu dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych. Jeżeli tylko wejdą nam, e, jeżeli tylko wejdą nam oczywiście, e, no, możliwość tworzenia coś ze średniowieczem, coś ze starożytnością, coś z historią alternatywną, na pewno rzucimy się na, i oczywiście fantasy, to rzucimy się na takie tytuły, że ten rynek zostanie po prostu zalany, a my staniemy się jedną gigantyczną korporacją, która rozpieprzy wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa.